Chciałem pogratulować, życzyć dalszego wspaniałego rozwoju. Patrząc na statystyki, dostęp do usług i zapotrzebowanie na oferowanie usług zdrowotnych, medycznych, szkoły, takie jak Państwa szkoła, są bardzo potrzebne i będą potrzebne, dlatego że sami pacjenci potrzebują Was, absolwentów, w tych kierunkach, które Państwo wybieracie. Dopasowywanie elastyczne do potrzeb całego naszego społeczeństwa to jest wielkie wyzwanie i myślę, że Państwo jako dyrekcja przy naszym być może skromnym współdziałaniu, współudziale uda się skutecznie wprowadzić. Pani dyrektor, gratuluję serdecznie, gratuluję pani, pani, gratuluję wszystkim poprzednikom, gratuluję wszystkim zaangażowanym w całą historię funkcjonowania szkoły, bo czterdzieści lat to rzeczywiście szmat czasu. Sam mam niewiele więcej, tylko dwanaście więcej. Ale to, że działalność medyczna jest mi niezmiernie bliska i tematyka, o której Państwo, którą Państwo poruszacie w ramach swoich zajęć, jest nam także bliska. Tego dajemy wyraz w skromnym prezencie, który tutaj pan dyrektor Zatka i pan dyrektor Grzęda na ręce pani przekażą. To jest komplet książek, które się na pewno w edukacji przydadzą, a równocześnie bukiet kwiatów od dyrektora Grzędy na ręce wszystkich pań. I jeszcze jedna skromna pozycja, która jest dowodem współpracy naszego regionu z Ukrainą, to jest podręcznik chorób wewnętrznych w języku ukraińskim. Także duże wyzwanie, ale myślę, że warto współdziałać, warto współpracować, po to, abyśmy się wszyscy czuli, czuli bezpiecznie.
Dzisiaj obchodzimy szczególne święto. Ta wyjątkowość tego święta polega na tym, że jubilatka jest wyjątkowa. Nie chodzi tylko o przekazywanie bardzo trudnej medycznej wiedzy, ale wyjątkowa jest kadra, bo wielką sztuką jest nauczyć medycyny, ale też nauczyć podejścia. A najbardziej wyjątkowi są absolwenci. To brawa dla Was. Bo nie dość, że jesteście dobrze przygotowani do bardzo trudnej, odpowiedzialnej pracy, chyba najtrudniejszej, to macie to coś, co nazywa się powołaniem, sercem. I to jest chyba najwie- największa sztuka, jaką można osiągnąć, wykształcić i wychować takich absolwentów. I za to wielkie uznanie w imieniu mieszkańców miasta, pacjentów i myślę, że kadry lekarskiej, której jestem przedstawicielem. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo jesteście po prostu najlepsi. Dziękuję.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszy piękny jubileusz. Myślę, że szkoła od czterdziestu lat jest wpisana w scenariusz tego miasta. Dużo rzeczy pozytywnych zostało powiedzianych, ze wszystkim oczywiście się zgadzam, więc pozwolę sobie odczytać w imieniu, jako przedstawiciel samorządu powiatowego, na ręce pani dyrektor, poprzednich dyrektorów, całego grona pedagogicznego, ale również absolwentów.
Szanowni Państwo, z okazji jubileuszu czterdziestolecia działalności Zespołu Szkół Medycznych w Kędzierzynie-Koźlu mam zaszczyt przekazać na Państwa ręce najserdeczniejsze gratulacje i wyrazy uznania dla wszystkich nauczycieli, absolwentów i obecnych uczniów oczywiście. Ta piękna rocznica to doskonała okazja do wyrażenia wdzięczności za Państwa ciężką pracę grona pedagogicznego na rzecz sukcesywnego rozwoju i wzorowego funkcjonowania szkoły.
Pani dyrektor, czterdzieści lat minęło, jak śpiewał piosen- śpiewano przez wiele lat w serialu, ale u was ten serial trwał na ulicy Piastowskiej nieprzerwanie i trwa nadal, mimo że już niektórzy wieścili koniec szkoły medycznej w Kędzierzynie-Koźlu.
Tak, i cieszę się bardzo, że dzisiaj możemy świętować ten jubileusz. Rzeczywiście szkoła rozpoczęła swoją działalność pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku i jej działalność trwa do dzisiaj.
Ilu absolwentów wydała ta uczelnia i ilu z nich to panowie? Bo wiem, że dużo pań, ale ilu panów?
Jeśli chodzi o ilość naszych absolwentów, to mogę powiedzieć, że na dzień trzydziestego czerwca ilość absolwentów wynosiła około tysiąc czterysta osób. Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, to w tym nielicznym gronie znalazło się około dziesięciu mężczyzn.
Mm, czyli jednak mocno sfeminizowany zawód i widzę, to się nie zmienia. Lata mijają, ciągle jest tak samo.
Troszeczkę się zmienia, w związku z tym, że w tej chwili w szkole uczą się również technicy masażyści i tutaj jest jakby mm, sytuacja troszeczkę inna, jest więcej mężczyzn. Jest w tej chwili również kształcony zawód technik farmaceutyczny, tutaj jednak dominują panie. I opiekun medyczny, również dominują panie, ale panowie też się pojawiają, tym bardziej, że jest to szkoła dla dorosłych.
No właśnie, to jest szkoła dla dorosłych, to kiedyś było liceum medyczne, a jak jest w tej chwili?
W tej chwili my nazywamy się dokładnie Zespół Szkół Medycznych, mówię o szkole. I szkoła ta połączyła ze sobą działalności dwóch szkół: Medycznego Studium Zawodowego i Policealnej Szkoły dla Dorosłych. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
Jak widać, na, na sali zasiadło mnóstwo absolwentek, absolwentów jakby mniej, no to zrozumiałe, ale te absolwentki nie zawsze wcale pracują w zawodzie pielęgniarki. To się różnie toczy?
No, losy naszych absolwentów bywają różne, ale w większości jednak osoby, które skończyły, szczególnie na początku szkoły, liceum medyczne albo medyczne studium zawodowe w zawodzie pielęgniarka, pracują w zawodzie. Dużo absolwentów wyjechało za granicę i to jest też yy, prawda. Natomiast część absolwentów rzeczywiście uzyskała wyższe wykształcenie, zmieniła zawód. Są wśród nas lekarze.
Właśnie, powiedzmy przy tej okazji, że pielęgniarka to dzisiaj wcale niekoniecznie osoba tylko po jakby liceum z maturą, ale to często jest bardzo wysoko wykwalifikowany specjalista po studiach, który no w zasadzie dorównuje, no może nie dorównuje lekarzowi, to jest inna funkcja, ale, ale w sferze wykształcenia ma równie ważne zadania do spełnienia.
Zgadza się i myślę, że gdybyście pani, Państwo zapytali wśród naszych absolwentek, jak potoczyły się ich losy zawodowe, to większość z tych pań uzupełniła swoje wykształcenie, ukończyła licencjat, a nawet studia wyższe. Są magistrami i pełnią bardzo ważne role zawodowe, nie tylko przy łóżku chorego, ale również zarządzają personelem.
Właśnie ta rola przy łóżku chorego to jest ciągle naj, chyba najtrudniejsze zadanie. E, ciężką pracę mają pielęgniarki. Jak kobiety sobie radzą w tym zawodzie? Bo przecież są świetne. Nie wyobrażam sobie, żeby nagle panowie mieli je zastąpić.
Ja myślę, że rzeczywiście jest to ciężka praca, ale też proszę pamiętać o tym, że wdzięczność pacjenta, uśmiech na jego twarzy, poprawa jego zdrowia to jest to, co dodaje nam sił. Mówię dlatego, dodaje nam sił, bo też jestem absolwentką tej szkoły i też, też jestem pielęgniarką.